Podeszwy butów zabrzmiały w pustych korytarzach instytutu, uderzając głośno o granitowe podłoże. Dały znać znajdującemu się w sali naukowcowi o zbliżających się gościach. Weszli przez drzwi jak do siebie. Wiedzieli, że nie było zbyt wiele czasu na wykonanie zadania. Doktor Henderson? Pytanie zadał jeden z ludzi w garniturze. Jego budowa ciała, postawa oraz nonszalancja od razu zdradzały, z kim miał do czynienia. Tak, panowie są zapewne... W tym momencie przerwał mu jego gość. Właśnie stamtąd, doktorze. Słyszeliśmy o tym, co się stało. Spojrzał w stronę człowieka znajdującego się w dziwnej aparaturze, obkręconego kablami i przewodami. Wygląda intrygująco. Muszę to przyznać. Cóż, badacz stał tyłem, nadając momentowi iście filmowej dramaturgii. Spuścił głowę i wziął głęboki oddech. Liam był człowiekiem dumnym i ambitnym. Mimo młodego wieku uważał, że najlepiej wie, co powinien robić. Tym razem też tak myślał, ale nie sądzę, by mógł to przeżyć. To znaczy, że nie żyje? Zapytał zdziwiony agent. Nie, żyje. Jeszcze. Chciałem na was poczekać. Dokonałem intrygującego odkrycia. W pewien sposób wszystko to, o czym myśli ten chłopak, zapisywane jest w jego notatkach. To dosyć chaotyczne i dziwne. Zaciekawił mnie pan. Czy mogę zobaczyć te dzienniki? Naturalnie. Znajduje się na tym komputerze. Wybełkotał. Dziennik badawczy doktora Liama. Wpis pierwszy, 10 luty 2024. Godzina 8:00. Gdy tylko zabrzęczały pierwsze dźwięki urządzenia, niedługo po tym dostrzegłem przed swoimi oczami pierwsze obrazy. Pierwszą rzeczą, jaką ujrzałem, był oślepiający blask oświetlenia na suficie. Zaraz potem przed oczami zamajaczyła mi podłoga o kolorze matowo-szarym. Wszystko to wydawało się namacalne i realne, chociaż niesamowicie obce. Zauważyłem wysuwające się do przodu dłonie. Zdaje się, że należały do osoby, którą byłem w tym wspomnieniu. Próbowałem nimi poruszać, ale już po chwili zauważyłem, że jestem jedynie bezwolnym obserwatorem. Zacząłem się rozglądać na tyle, ile mogłem. Dostrzegłem kolejne detale podłoża, które było jakimś metalem.
Następnie zrozumiałem, że siedzę na łóżku. Po drugiej stronie pokoju stały małe biurko i krzesło, a drzwi? Cóż, drzwi były masywne. Z tego samego metalu, co i podłoga, która się pode mną znajdowała. Dostrzegłem w tym obiekcie kolejny detal. Małe okienko. Zasuwane od zewnątrz, czyli byłem więźniem. Dlaczego widzę akurat to? To jest przeszłość? Przyszłość? To chyba nie czas na takie rozważania. Po dłuższej chwili usłyszał huk butów na korytarzu, a zaraz potem ostry zgrzyt metalu. Wyłaź, Karan, rzucił zimny głos. Nigdzie nie wychodzę. Nie ma opcji. Nie wyciągniecie mnie stąd. Po tej wymianie zdań otworzyły się drzwi i do środka wpadło dwoje... Trudno powiedzieć czego. Humanoidy miały łyse głowy, choć przypominały przysadzistego człowieka o specyficznej, szkarłatnej skórze. Szybko podeszli do osobnika w celi i zaczęli go tłuc. Najgorsze w tym wszystkim było to, że doskonale czułem na sobie każde uderzenie, choć niewiele mogłem zrobić. Postanowiłem znieść ból i jęki. Chyba nawet słyszałem, jak gruchotana była czyjaś kość. Po chwili w całym tym zamieszaniu zauważyłem, że duszę jednego z napastników na parterze, ale błyskawicznie drugi doskoczył, wbijając nóż w ramię. Przewróciłem się na ziemię i wyłem z bólu, kiedy mnie wyciągali. Nie, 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 proszę nie, jęczał osobnik zwany Karanem. Przykro mi, ale sam wiesz, że to konieczne. Jesteś zdrajcą. Przydasz się chociaż na ofiarę. Nie możemy zginąć, bo to na nas spoczywa ostatnia nadzieja całego wielkiego stworzenia. Nie musimy tego tak robić. Nie powinniśmy. Powinniśmy robić wszystko, by temu zapobiec. Byliśmy głupcami, więc teraz musimy naprawić swoje grzechy. Zamknij się już. Wyrzekł drugi, który do tej pory siedział cicho. Musimy go stąd w końcu zabrać. Chcieli go gdzieś zatargać, jednak zatrzymał ich biegnący stwór z ich gatunku i niemożliwe do wytrzymania krzyki towarzyszące jego przybyciu. Musimy zaczynać. Już tu jest. Tym razem nam nie odpuści. Musimy się przebić dalej, do kolejnej części. On nam posłuży za kompas. Tutaj wskazał na więźnia. Nada się jak każdy inny. Biegnijcie do maszynowni i zaczynajcie działania.
Było czuć narastającą panikę. Nieludzkie krzyki oraz niewyobrażalny wręcz strach przed czymś, czego badacz nie mógł zrozumieć. Bez tego elementu cała historia przypominała średni film science fiction. Wlekli go po podłodze jak zwykłe truchło, a on zanosił się kaszlem. Chyba pluł krwią lub czymś w tym rodzaju. Trudno stwierdzić ze względu na błękitny kolor cieczy. Biało-błękitne światła biły po oczach jaśniej niż słońce. Zamknął na dłuższy czas oczy, więc drogę na świat odcięła gruba warstwa nieprzeniknionej ciemności. Prawie dotarliśmy do punktu przejścia. Usłyszał nowy głos przed sobą. Rozumiem. Zwoływać resztę? To nie będzie konieczne. Ten, kto powinien przybyć, ten już tu zmierza. A co z resztą? Zostawimy te wszystkie kobiety i dzieci? Tak. Musimy to zrobić. One już do nas zmierzają. Nie możemy ich zostawić, kapitanie. Nie możemy. Musimy. Wiesz, że byliby w stanie poświęcić się dla sprawy, jeśli by tylko dać im ten wybór. Po tych słowach stało się kilka rzeczy. Zbuntowany członek załogi nie chciał opuszczać swoich ludzi, więc zrobił krok w kierunku przełożonego. Drugą rzeczą był strzał oddany przez mniej rozmownego z dwójki przybocznych lidera. Na końcu zaś otworzyła się śluza maszynowni, więc zaczęli znowu ciągnąć więźnia do środka. Na samym środku sali stało masywne krzesło, na którym go usadzili, zapinając mu nogi i ręce pasami. Potem zaczęli grzebać przy komputerze. Nie, proszę nie, jęczał Karan. Mówiłem, żebyś się zamknął. Podszedł i wbił mu nóż w brzuch, czemu towarzyszył głośny krzyk zalewający całe pomieszczenie. I tak jesteś nam potrzebny tylko na chwilę. Po dłuższej chwili słyszał kolejne krzyki, tym razem bliżej. Musieli się bardziej sprężać, bo słyszeli już łomotanie w drzwi. Zaczęło mu się mroczyć przed oczami. Z każdą sekundą czuł, jak życie z niego ucieka. Założyli mu na głowę kask. Liam pojął nagle, co się dzieje, jednak postanowił wytrwać mimo nieustającego bólu i przerażenia. Przed oczami widział absolutną ciemność i słyszał ciężki oddech. Chociaż zdawać się jednak mogło, że woal czerni nie zasłania całkowicie wizji. Przed jego oczami zdawało się coś majaczyć, choć nie był w stanie pojąć, co to było. Gdzie ja jestem? Usłyszał zniekształcony głos Karana, a zaraz potem kolejny głos, którego tym razem nie potrafił zidentyfikować. Dziennik badawczy, wpis 15.
Podróż przez świat czarnych dziur nie jest tym, czego byśmy się spodziewali. Więcej tu pytań niż odpowiedzi. Aktywność wszechświata wypełnionego czymś tak dla nas niezrozumiałym, a zarazem tak martwym, jest zdumiewająca. Nie jesteśmy w stanie określić, co tutaj się dzieje, ale wygląda to tak, jakby ktoś manipulował osobliwościami. Nie wiemy jednak, jak ktoś mógłby przebić się za horyzont zdarzeń bez szwanku. Mamy dwie hipotezy badawcze. Pierwsza to nieznane nam do tej pory zdarzenie. Wojna, która była opisywana na szczątkach, które znaleźliśmy. Cóż, niewiele więcej o tym wiemy. Druga, że ktoś potrafił manipulować czasoprzestrzenią, co oznaczałoby, że są bardziej zaawansowani niż mogliśmy sądzić. Obie te opcje brzmią głupio, jak tak nad tym myślę. Tandetnie. Dziennik badawczy, wpis 16. Ten mrok mnie przeraża. Tak jakby coś w nim nieustannie dyszało w kark. To jest niesamowicie namacalne. Nakan coś widział, a przynajmniej tak twierdzi. Nie był w stanie opisać tego czegoś, ale mówił o humanoidalnej sylwetce pływającej w morzu mroku. Dziennik badawczy, wpis 17. Wszyscy są przerażeni. Widzieliśmy tę samą sylwetkę. Każdy z nas bez wyjątku. Dziś znowu przelecieliśmy pewien dystans i zatrzymaliśmy się przy najjaśniejszej spośród dziur na naszej drodze. O ile w ogóle tak można mówić o tych obiektach. Ważne jest to, że wypromieniowuje najwięcej fotonów. Dziennik badawczy, wpis 18. Sylwetki. Masa sylwetek. Morze ciał przewalających się w bezkresie czerni, okalającej ich kształty. Są ich setki, albo i tysiące. Czuję, jak mrok zgniata nas w środku statku. Dziennik badawczy, wpis 19. Nie ma sylwetek. Lecieliśmy albo odpłynęliśmy. Czerń jest jedynym, co widzimy. Pływamy w czerni. Jest naszym oceanem niedoli. Niektórzy widzą stwory, nawet gdy nic tam już nie ma. Uriel siedzi cały dzień w pokoju. Chyba ktoś powinien sprawdzić, co się z nim dzieje. Edit. Po sprawdzeniu jego stanu okazało się, że wszystko z nim w porządku, ale jego rysunki w dzienniku. To jest cholernie dziwne. Wszyscy postanowiliśmy, że zamkniemy na noc kajuty. Nie żebyśmy mu nie ufali, ale bezpieczeństwo misji jest narażone.
Chyba widziałem coś w oddali. To było coś innego niż ta sylwetka. Dziennik badawczy. Doktor Karan, dzień pierwszy, wpis drugi. Brak dalszych wpisów w znalezionym dzienniku. Na tym się urywa. Po konstruktorach mamy tylko rozbity pojazd, dziennik i niezrozumiałą technologię. Zabierzcie co się da. Coś z ciałami. Czy mamy je poddać sekcji zwłok? Nie. Nie dowiemy się raczej nic nowego. Modyfikacje genetyczne, tak jak wszędzie indziej. Wymienione narządy. Nic nowego. Chociaż jakby się nad tym zastanowić, ich oczy wypełnione czernią. Doktorze, podajcie te zwłoki sekcji. Liam ściągnął hełm z głowy. Tego już było zbyt wiele. Chciało mu się wymiotować, co w końcu uczynił. Cały się trząsł. Zbierało mu się na płacz i pamiętał przeszywający ból, przejmujący strach i chłód. Każde jedno czucie Karana i nieokreślonego konstruktora. Nagle zaskrzypiały drzwi, a do pomieszczenia wszedł koordynator, doktor Henderson. Chciał wstać, jednak był zbyt słaby. Co ty robisz, Liam? Krzyczał na progu. Wykonywałem badania i... Odbiło ci? Nie, wszystko przebiegło bezbłędnie, ale to, co widziałem... Tak, wiem. Było przerażające. Ale skąd mógłbyś to wiedzieć? Połącz kropki. Otworzyłem drzwi, które zamykałeś na klucz. I dalej czuję ten palący ból. Rozumiał. Nie pamiętał bólu, tylko ten dalej pulsował w jego brzuchu. Nigdy nie zdjął hełmu. On dalej tu jest. Chciałby zwariować, lecz do tego miał jeszcze zbyt daleko. Przywykniesz. Do czego? Do samotności i bólu. A teraz wyjrzyj za drzwi. Tak zrobił, bo w końcu jaki miał inny wybór. Mrok na zewnątrz był bezkresnym morzem nicości. A akwen ten był nieprzebrany, przerażający i głębszy od piekła. Nie wiedział, co ma zrobić, ale chyba tu utknął. Miał nadzieję, że zespół go wkrótce wyciągnie. Odwrócił się do doktora, jednak nie dostrzegł go. Nie wyciągnął cię. Bezbłędnie odczytał jego myśli jedyny kompan niedoli. Witam w moim świecie. Twoim, czyli czyim? A jaka to jest teraz różnica? Zapytał nonszalancko. Gdzie jesteś? W nieopisanym przerażeniu postanowił wydobyć informację od rozmówcy, którego nie dostrzegał. Masz może jakieś przydatniejsze pytania? Po chwili z wyraźnym politowaniem w głosie jednak udzielił dziwnej i pokrętnej odpowiedzi.
W zasadzie jestem tam, gdzie spojrzysz, a mówię stamtąd, skąd słyszysz. W tej chwili zauważył dziwne, niewyraźne kontury, gdzieś minimalnie na granicy możliwości jego postrzegania. Zauważył, że okalająca go ciemność jest jak sprężysta masa, morze obiektów, wszędzie sylwetki, niewyraźne kształty poza zdolnościami rozumienia. Usłyszał za sobą delikatne kroki. Odwrócił się tam. Nie dostrzegł kompletnie nic poza pulsującą materią czarnego, bezbrzeżnego oceanu. Chociaż nie do końca. Na stoliku pod rozdartym sufitem leżał magnetofon. Świat bawił się z nim, albo nim. Nie mógł do końca określić, ale nie wiedział też, czy jest to jakaś ogromna różnica. Pozostało mu już tylko robić to samo co załoga statku. Mógł tylko notować, jak pogrąża się w coraz większym szaleństwie i rozpaczy. Doskonale rozumiał swoje kiepskie położenie. Postanowił, że będzie zapisywał kolejne wydarzenia. Być może kiedyś przyda się to komuś innemu. Dziennik doktora Liama. Wpis drugi. Dzień nieznany. Rok prawdopodobnie bez zmian. Godzina? Widzę tylko mrok, niezmierzone połacie czerni, wijące się wokół mnie niczym lęk zaciskający pętlę strachu na mojej szyi. Więc nie jestem w stanie określić godziny. W tym miejscu czas wydaje się pojęciem nieistniejącym. Nie widzę nawet żadnego słońca. Całe światło, jakie posiadam, to żarówki na rozpadającym się suficie oraz mały ekranik mojego dyktafonu, jednak on nie daje zbyt dużo światła. Mój świat wydaje się coraz bardziej rozpadać, lecz dziś trafiłem na ciekawy dialog z moim gospodarzem i chętnie zapiszę go jako jedną z moich ostatnich transkrypcji. Więc jesteś tym światem? Moim złudzeniem? Nie, to bardziej skomplikowane. Jestem jakby pomiędzy wszystkim. A to, co widziałem, dlaczego akurat to? Wszystko, co istnieje we wszechświecie, jest zapisane w, jak wy to nazywacie, energii, czy raczej jego materii. Więc widziałem to wszystko, bo taka otaczała mnie materia? A raczej dlatego, że właśnie z takiej jesteś zbudowany. Każdy zobaczy coś innego. Czym były te zdarzenia? To była wojna między dwiema bardzo starymi rasami. W dawnych czasach, eony przed tym, nim powstali ludzie, dwie rasy zostały pogodzone przez konstruktorów, niesamowicie inteligentną cywilizację, będącą dla nich niczym bogowie. Wierzyli w to, że jeśli ich bóstwa chcą być żyli w pokoju, tak też powinni zrobić.
Jednak pewnego dnia konstruktorzy przestali się odzywać do obu grup, aż ci zaczęli wierzyć wzajemnie w winę przeciwników. Nie tylko ludzie biją się o tak głupie rzeczy jak kolor skóry. Widać, łatwiej jest zabijać pobratymców, im wyraźniejsze są różnice zewnętrzne. Chciałbym powiedzieć, że to rozumiem, ale wcale tak nie jest. Wiem o tym. Bardzo trudno zrozumieć coś, co wydaje się kompletnie oderwane od naszego świata. W tym momencie Liam rozejrzał się dookoła, oglądając rozpadający się wokół niego świat. Tak, trudno zrozumieć. Jedyne, co można zrobić, to starać się go zmienić, nim będzie za późno. Słucham? Możesz próbować zmienić ten świat, który cię obecnie otacza. Nagiąć jego wolę. Albo zniknąć razem z nim. To lekcja, której nie zrozumieli. Po co mi to mówisz? A czy to coś zmienia? I tak w końcu znikniesz. Tak samo jak i ty. W odpowiedzi usłyszał jedynie śmiech. Przecież jesteś tu razem ze mną. <laughs> Ja nigdzie nie jestem. Dziennik badawczy doktora Liama. Wpis trzeci. Dzień nieznany. Godzina? Jak poprzednio. 30% rozpadu świata później. Tak przynajmniej mogę szacować. Czerń staje się coraz bardziej żywa. Muska mnie swoim delikatnym i zimnym dotykiem. Dziennik badawczy doktora Liama. Wpis czwarty. Dzień nieznany. Wiecie, jaka jest godzina. Rozpad świata? Nic już nie widzę. Otacza mnie gęsty mrok, a mimo tego wcale nie zniknąłem. Jestem lub mnie nie ma. Sam już nie wiem. Nic już nie czuję poza wzbierającym we mnie lękiem. Widzę coś w oddali. Nie wiem, co to jest, ale przysięgam, że widzę. Dziennik badawczy doktora Liama. Wpis piąty. Dzień nieznany. Tu jest światło. Ostatnie źródło światła w tym przeklętym nieistnieniu. Przy świetle znalazłem kogoś. Nie wiem kogo. Rozmawiałem z nim, ale jedyne, o czym mówił, to o sylwetkach i gęstym mroku. Niedługo po tym znikł bez słowa, więc znowu zostałem sam. Doktorze Henderson, zostaniemy z panem w kontakcie. Proszę podtrzymywać życie obiektu do czasu przybycia moich kolegów. Zajmiemy się tą sprawą. Nikt nie będzie zadawał pytań? Zapytał w strachu. Tak długo jak pan będzie milczał, tak długo wszystko będzie w porządku. Rozumiem. Będę milczał. Dokonał pan dzisiaj niesamowitego kroku dla świata, doktorze. Proszę się nie obwiniać.
Dziennik badawczy doktora Liama. Wpis 6. Dzień nieznany. Zgasło moje światło, ale wydaje mi się, że słyszałem jakiś głos. Słyszałem doktora Hendersona. Czuję znowu swoje ciało, ale nie mogę nic zrobić. Tkwię w pułapce. Słyszę śmiech mojego towarzysza, ale tym razem nie jest już przyjazny. Czuję ból i strach. Samotność przestała mi już przeszkadzać. Niedługo potem chyba ktoś próbował do mnie mówić, ale nic nie rozumiem. Słyszę, jakbym był pod wodą. Czerń mnie zalewa. Strach mnie zniewala. Ktokolwiek to czyta, proszę. Zabij.